Po ponad dwóch miesiącach wracam do Was z materiałem w podobnych klimatach, który już udało raz mi się nagrać, w którym również jestem nie mniej miło zaskoczony jak w tym poprzednim. A mówimy tutaj o kolejnej modyfikacji, modzie czy, czy porcie do gry G T A. Jeżeli go jeszcze nie widzieliście, tego poprzedniego materiału, zachęcam do nadrobienia, link jest na górze po prawej stronie, a tymczasem przejdźmy do tej kolejnej modyfikacji, której tak naprawdę myślałem, że nigdy się nie doczekam. Tutaj małe wtrącenie, polecam oglądać ten materiał do końca, ponieważ pewne kwestie samego działania gry zostaną wyjaśnione w późniejszej części. Mowa o G T A Liberty City Stories, które zostało przeportowane na peceta. Silnik został zachowany oryginalny, czyli ten z Vice City, ponieważ G T A Vice City Stories oraz Liberty City Stories było tworzone na silniku z Vice City, na konsole takie jak PlayStation Portable, czyli P S P, PlayStation dwa, Androida, iPhone'a i z tego co tutaj widzę nawet na Fire O S, czyli to był chyba O S od Mozilla Firefox, tak? Od twórców przeglądarki. Nie, Fire O S to był system, system Amazonu. Dobra, to teraz sobie od razu sprawdziłem. I tutaj właściwie w tym materiale nawet nie chodzi tutaj o sam port, jaki tutaj twórca moda nam zaprezentował. Linka do tego moda dam wam w opisie. Ja jestem graczem, który od zawsze gra na komputerze za pomocą myszki i klawiatury. I, i ja po prostu nie wyobrażam sobie grać w strzelaniny czy w gry typu G T A na padzie. Nawet, nawet któregoś dnia złamałem się trochę, kupiłem sobie P S P od jakiegoś Pawełka na stronie tablica kropka p l. Tak, kiedyś nie było O L X-a, O L X nazywał się tablica kropka p l. Uruchomiłem tą swoją kopię G T A y, Liberty City Stories i no pograłem może z godzinę, może z dwie i odpuściłem. Nie jestem w stanie przebić w, tego w głowie, żeby grać na padzie po prostu. Próbowałem później desperacko jakoś instalować to G T A na komputerze za pomocą emulatorów. Próbowałem zmusić tę grę, by działała poprawnie z myszką, no ale nic nie działało aż do teraz. Przedstawię Wam tak w, w krótkim takim opisie po prostu, jaka jest fabuła. Akcja tej gry, tej części gry rozgrywa się w tym samym fikcyjnym mieście co gry G T A trzy, czyli Liberty City, które jest wzorowane na Nowym Jorku. Fabuła gry toczy się w dziewięćdziesiątym ósmym roku, czyli trzy lata przed wydarzeniami przedstawionymi w G T A trzy. Głównym bohaterem jest Tony Cipriani, postać, dla której można było pracować w G T A trzy, jak pamiętacie. W ciągu fabuły gry występują postacie, które znajdowały się w wątku fabularnym G T A trzy oraz Vice City. To są informacje, które można sobie przeczytać na stronie G T A fandom kropka com. Też macie linka w opisie, żeby sobie te informacje sprawdzić. Ja osobiście zawsze byłem fanem G T A. Przeszedłem wszystkie części, chyba poza e, właśnie G T A Liberty City Stories Vice City Stories oraz Chinatown Wars, które no nie, nigdy nie miałem konsoli, nigdy nie miałem takich konsol, miałem tylko PlayStation Portable e, przez chwilę, no ale odbiłem się od tej konsoli, jeżeli myślałem, że na dłużej mnie wciągnie, ale dosłownie pograłem w kilka tytułów wyścigowych e, oraz zręcznościówek, ale to nie o tym ten, ten materiał. No i jeszcze było G T A The Advance, e, które nawet nie wiem, wydaje mi się, że mało osób w ogóle zdaje sobie sprawę, że taka część była i, i chyba w sumie to dobrze. Pograłem dosłownie około godziny w tę modyfikację i ogólnie moim zdaniem jest no tak średnio na jeża. To znaczy, ogólnie z tego, co udało mi się wyczytać, ludzie mają tam problemy różne z pewnymi misjami, trzeba pilnować na przykład tego, żeby mieć oryginalne ciuchy, żeby nie mieć jakichś aut zaparkowanych w garażu. Także z jednej strony są to wszystkie takie problemy, których da się uniknąć w prosty sposób, ale z drugiej strony jakby no zmiana tych ciuchów, parkowanie tych samochodów w garażu, no jest jakąś częścią rozgrywki, której, której nie chcielibyśmy rezygnować. Dla mnie po tej godzinie mniej więcej gry, ja sobie zaczekam. Ja sobie zaczekam, kiedyś jak twórca tej gry sobie tego moda dopracuje, nie będzie miała tyle, nie, ten mod nie będzie miał tyle błędów, to pewnie do tej produkcji wrócę. Na razie wrzucam to jako dla was, jako, jako ciekawostkę, bo ja byłem mocno zaskoczony, że ktoś w końcu, komuś udało się po prostu przeportować tą grę w taki sposób, że ona działa z myszką i to dla mnie przynajmniej osobiście jest no właśnie największym plusem, no ale niestety ilość błędów, które w tej grze są, no dla mnie, no mnie się aż tak nie pali, nie? Żeby zagrać tą grę. Nie gniecie mnie aż tak, więc poczekam może jeszcze kolejne dwadzieścia lat, a, aż ktoś ją dopracuje. Was oczywiście zachęcam do zapoznania się, sami ocenicie, czy warto. Może wam nie będą przeszkadzać te rzeczy, które mnie przeszkadzają i będziecie się fantastycznie bawić, a może tak samo jak mnie brakowało wam właśnie obsługi myszki i klawiatury, ale dobra, o jakich tutaj jeszcze błędach mówię? Na przykład takich, jakich teraz, jakie teraz widzicie, albo może, może zwróciliście uwagę już w poprzednich nagraniach, że Tony Cipriani staje na głowie, żeby spełnić wszystkie zachcianki swojego bossa i nie tylko. Jakoś dziwnie się zachowuje w niektórych cutscenkach, na przykład przy zmianie broni. Także no jest to na początku tak zacząłem grać i mówię, no okej, może tak na początku tylko jest ten błąd, ale nie, ten błąd występuje w każdej cutscence. On w ogóle nie przeszkadza, nie wpływa w ogóle praktycznie na rozgrywkę, także to jest taki pierwszy mały, mały błąd. No drugim moim zdaniem gorszym, gorszymi błędami są błędy dźwięku. I tutaj co chwilę, jak nie zatnie się jakiś dźwięk, to jeden dźwięk nałoży się z drugim. Jedziemy na przykład motocyklem, dźwięk motocykla znika, ponieważ obok przejeżdżał inny samochód, więc odtworzył się dźwięk tego samochodu, a nie ma dźwięku motocykla. Zaraz ten dźwięk motocykla jest znowu. Zaraz odtworzy się kilka dźwięków naraz. Miałem taką sytuację dosłownie chyba przy trzeciej misji, że zaciął się jakiś dźwięk w tle po prostu i ten dźwięk cały czas się odtwarzał w kółko i wszystkie dźwięki otoczenia nakładały się razem z tym dźwiękiem, co po prostu no, no Mocno moim zdaniem przeszkadzało w czasie rozgrywki i tutaj, co najfajniejsze, nic nie dawało wczytywanie, ani wyłączanie, włączanie ponownie gry, ani wczytywanie save'a, także po prostu tak jakby ta gra zapamiętała taki stan razem z tym dźwiękiem i już cały czas później grałem z tym dźwiękiem w tle. Kolejną taką rzeczą jest dziwny handling pojazdów i na początku myślałem, że coś przez przypadek po prostu wyklikałem w opcjach, bo jak możecie teraz też zobaczyć na ekranie, jest pełno modów i cheatów, które można sobie włączyć w tej grze. Ja sobie tam któryś powłączałem, no ale później je wyłączyłem, bo chciałem posprawdzać, ale one tak działają, jedne nie działają. No i tutaj, tak jak mówię, samochody mają bardzo dziwny handling. One jak
Jedzie się w miarę powoli, no to te samochody prowadzą się normalnie.
Ale jeżeli już troszkę więcej przyspieszymy, to niestety te samochody zachowują się, jakby z jednej strony nie ważyły prawie nic, z drugiej strony były bardzo ciężkie, ponieważ jeżeli nastąpi kolizja z innym pojazdem, to praktycznie nasz samochód przesuwa ciężarówki, a z trzeciej strony te samochódy trzymają się.
Teraz resztę materiału miałem tylko narzekać, że to niemożliwe, że tyle błędów jest przecież w tym porcie, tej, tej modyfikacji, gdzie na emulatorze P S P nie ma ich praktycznie w ogóle. Moje ostrzeżenie dla Was, jeżeli macie równie małe doświadczenie jak ja, absolutnie nie dotykajcie tych cheatów i modyfikacji, które chowają się pod nazwą F P S Limiter w menu głównym gry i które Wam pokazałem dosłownie parę sekund temu i które widzicie teraz ponownie na ekranie. No albo korzystajcie z nich mądrzej jak ja, ponieważ bezpowrotnie możecie zepsuć sobie rozgrywkę na tej kopii, którą już posiadacie. Ja postanowiłem pobrać mod jeszcze raz, uruchomić go nie zmieniając w opcjach kompletnie nic i wiecie co? Gra działa jak złoto. No prawie. Powinienem ten materiał nagrać od nowa, ale potraktujcie to proszę, jak wspomniałem na początku, jako ostrzeżenie. W moim przypadku gra chodzi najlepiej od razu po uruchomieniu, bez grzebania w opcjach. Myślę też, że taka jest po prostu natura różnych modów i portów, że zawsze coś komuś gdzieś nie będzie działać, dlatego ja często odbijam się od różnych modyfikacji, bo nie mam ochoty spędzać tygodni na poprawę ich działania. Po prostu nagroda jest zbyt mała w stosunku do poczynionych kroków, by ją w ogóle dostać. No ale to tylko moje zdanie. Także jakie jest Grand Theft Auto Liberty City Stories na P C? Dobre. Po prostu jest dobre. Pograłem ponownie około godzinki i jedyne błędy, jakie się zdarzają, to wcześniej wspomniane problemy z dźwiękiem, chociaż nie są one w takiej skali. Po prostu dźwięki wydają się czasami gubić, czasami się coś nie odtworzy albo dany dźwięk gdzieś zniknie. Drugim problemem są spadki F P S-ów. Gra co jakiś czas potrafi sfrizować na ułamek sekundy, ale właściwie nie utrudnia to rozgrywki, więc jakby nie ma problemu. Ja oczywiście zachęcam do sprawdzenia i ogrania tej modyfikacji samemu, link macie w opisie. Ja po tej kolejnej godzinie ciężko miałem się rozstać i ją wyłączyć. Serio, na, na pewno ją sobie ogram. Może na jakimś streamie, dajcie znać, jakie macie odczucia co do tej produkcji. Oczywiście zachęcam do zostawienia łapki w górę, subskrypcji, zostawienia komentarza. Na końcu macie standardowo kartę z innymi materiałami z mojego kanału. Również gorąco zachęcam do sprawdzenia. Ja tymczasem się z wami żegnam i do usłyszenia w kolejnym materiale. Cześć!